Witajcie, dzisiejszy bohater Convoy M4U. Nareszcie coś w sensownym pudełeczku. Twarde, kartonik, nie to, że tak powiem, jak szmacianka, jak to zawsze ma miejsce. Tylko naprawdę fajny, sensowny kartonik. Dobra rzecz na prezent. Ale słuchajcie, nie będziemy tam dalej nawijać o takich rzeczach. Czas na konkrety. Convoy M4U to nie jest jakaś stuprocentowo nowa, słuchajcie, konstrukcja, ponieważ obudowa tej latarki jest znana z serii BD. BD to już chyba seria, która będzie, tak powiem, stosunkowo wybijana. Przynajmniej BD06, którą omawiałem jakiś czas temu, już jest nieprodukowana. Jeżeli ktoś jest chętny, o co chodzi, link pod wideo. A wracając do BD, wróć, M4U. M4U jest nową latarką, ale w zasadzie na dobrze znanym wszystkim sterowniku. Oprogramowanie tego sterownika to Biscotti. To jest to 55 trybów, 12 grup, czyli możemy hulać ile wlezie, słuchajcie. Latarka Convoy M4U jest standardowo na diodzie XPL High. Dla tych nieświadomych XPL High, High to jest ta, słuchajcie, ścięta, taka płaska ta dioda. A na czym, że tak powiem, bazuje, jeżeli chodzi o części? No to co, standardowo obudowa aluminium, kolor czarny, włącznik, tak jak w przypadku M3, pod kciukiem. Dla wielu zaleta, wiele osób bardziej woli pod kciukiem niż na kuprze, które lepsze, nie mi oceniać. Szybka, która jest w tej latarce, jest standardowo z powłoką antyrefleksyjną o wysokiej przepuszczalności. W zasadzie robi się też już to powoli standard u Simona. Bardzo mnie to cieszy. Pod szybką znajdziemy reflektor SMO. Tak więc bardzo fajnie. No. A jeszcze fajnie, jakby fokus idealnie się złapał. Dioda, która jest tutaj zamontowana, ma do wyboru 4 barwy. 2700 kelwinów, 4000 kelwinów, 5000 kelwinów oraz 6500 kelwinów. Tak jak wspominałem chwilę wcześniej, sterownik to oprogramowanie Biscotti. Trybów od groma, ciut, ciut, nie będę ich tutaj wymieniał. Biscotti już było omawiane u mnie nieraz na stronie, jeżeli ktoś nie bardzo wie co i jak. Kompendium ogólnie o Biscottim, link pod wideo. Zapraszam. Sterownik jest wyposażony w podstawowe zabezpieczenia, czyli to przed nadmiernym rozładowaniem oraz przed odwrotną polaryzacją. Pamięć trybu oczywiście też się tutaj znajduje.
Co do zasilania, albo mamy do wyboru ogniwo 26650, ewentualnie 18650 i zakładamy sobie adapterki, które są w komplecie. Czas pracy na najwyższym z trybów widzicie teraz na ekranie w rogu. Co jeszcze mogę, przepraszam, powiedzieć na temat latarki? 16 deko, dojdzie do tego ogniwa, mamy ponad 20. Nie jest źle, nie jest jakaś tam mega lekko, no ale słuchajcie, nie popadajmy w skrajności, nic nie musi być idealnie leciutkie, ani też nie potrzeba nosić ze sobą wielkiej pały. Jak ktoś chce coś solidnego i wielkiego, polecam Convoya L6, ale to już nie na teraz mowa. Latarka nie jest, słuchajcie, jakaś stosunkowo wielka. Zobaczcie sobie, jak ona tam na tle innych braci wygląda. Gdyby się jeszcze trzymała, to byłoby ekstra. O, to nawet, słuchajcie, będzie lepiej w ten deseń. C8, M4U, M3, L2. M4U bliżej do M3, numerek wyższy, latarka ciut mniejsza. Tak to bywa, słuchajcie. 142 mm, średnica główki tuby, jak to woli, to 41,3. Jeżeli chodzi o tubę, 33,2 mm. Zobaczycie sobie jeszcze, jak ona wygląda tutaj od środka i słuchajcie, pójdziemy w teren, bo to będzie Was pewnie najbardziej interesowało. SMO z XPL-ką, sterownik. Oczywiście to, co wyróżnia M4U na tle reszty konwojów, między innymi, to port ładowania, mikro USB. Przewodów nie ma w zestawie, to każdy we własnym zakresie. Tutaj, słuchajcie, jest jeszcze dziurka taka nad portem. W tej dziurce mamy diodę. Czerwona dioda to jest ładowanie, niebieska dioda to jest akumulator naładowany. Czas naładowania widzicie po boku na ekranie. Z drugiej strony mamy włącznik, charakterystyczny klik. Tuba z jednej strony z anodyzacją, z drugiej bez. Po jednym o-ringu na każdej ze stron, reszta gładziutka, Boże. Cały czas przez całą tubę ten sam wzorek. Smyczka, szkoda w ogóle słów na ten temat tej smyczki, wiecie, że ja za nią nie przepadam, ale opcjonalnie może być.
Na kuprze gładziutko. <laughs> Sprężyna, słuchajcie, nie jest zmostkowana, ale zobaczcie sobie, no jest kawałek solidnej sprężyny. Szkoda, że nie jest pozłacana ani nic, no ale jak to ktoś kiedyś powiedział, nie można mieć wszystkiego. Latarka na chwilę obecną, słuchajcie, oscyluje u Simona za 28 dolarów 36 centów. Możecie sobie ją, latarkę, cenę zbić poprzez mój kod i wtedy z 28 dolarów zrobi się Wam 24 z groszem oczywiście. Ale jakby nie patrzeć, zawsze parę groszy, słuchajcie, do przodu. Jak użyć mojej zniżki u Simona opisałem w artykule, wszystko jest pod wideo. Gdyby były pytania, słuchajcie, dajcie znać. To Wam powiem, co i jak pomogę. Tu sobie jeszcze ją włączymy. Pierwsze 5 trybów to są te tryby stałe. Później mamy te mrugające, brzdące. Ja osobiście nie jestem w ogóle fanem tego trybu, tego. Znaczy inaczej, lubię ten sterownik, ale nie lubię tych błysków. Ale to słuchajcie, o gustach się nie dyskutuje. Tak więc co? Myślę, że najważniejsze na temat tej latarki zostało powiedziane. Gdy będą pytania, piszcie śmiało, a ja zapraszam Was do testów w terenie i wtedy sobie ewentualnie w komentarzach pogadamy, co o tym sądzicie. Tak więc cierpliwości. I jesteśmy w terenie, idziemy sobie z latareczką Convoy M4U. Świecę teraz najsłabszym trybem. Tu jest sterownik Biscotti dla przypomnienia. Drugi, trzeci, czwarty, piąty. Teraz będą te migające, brzdące. Tu mamy najsłabszy, ja sobie ustawię piąty tryb, czyli 100% i idziemy na spacerek. Przypominam, latarka Convoy M4U.
Latarka nie nagrzewa się zbyt szybko, ale jest to też efekt temperatury. Aktualnie jest około 10 stopni. Tak więc słuchajcie, za gorąco nie jest. Dodatkowo wśród drzew mamy troszkę chłodniej. Na chwilę obecną bez problemu latarka jest do utrzymania w ręku. I sekundkę. Potrzymaj proszę tą latarkę. Teraz świecimy M4U, ale za sekundę wyłącz.
Z tyłu?
Tu. Dobra. A teraz dla porównania BD06. Sekundkę, ustawimy tryb 100%. Ja zaraz pokażę Wam, jak to z BD06. Oczywiście barwa tutaj na BD jest cieplejsza, ale to akurat mało istotne. Zaraz zrobię kółeczko z BD06, a później powtórzę to samo kółeczko z M4U. Ok, podmieniamy latarki. I teraz lecimy 2, 3, 4, 5, M4U. Tutaj jest barwa neutralna.
Po prawo M4U, po lewo BD06. Kosmicznej, słuchajcie, różnicy nie ma. Co i jak, czym się różnią, omówiłem to na początku. Jeżeli ktoś ogląda film od tego momentu, zapraszam na początek. Dobra, i co? Kontynuujemy spacer z M4U. Króliczek. Już wolę takich gości niż te lisy. Kitajec twardo. Sekundkę, ja przyświecę sobie jeszcze troszkę w dal. Popatrzymy na wysokość. Zaraz jeszcze dojdziemy, słuchajcie, w miejsce, że tak powiem, wąską ścieżkę. O, tam już zakończymy tą część materiału. Jeszcze później dalsza część, czyli świecenie w terenie. Zobaczycie sobie, jak ona wygląda, jak będę się oddalał od kamery, i na tym będziemy kończyli.
Stamtąd sobie przyszliśmy. No i co? Fajne, w miarę dalekie światło. Ale jeszcze zapraszam na dalszą część, gdzie pokażę, jak świecę w terenie bardziej otwartym. Czekajcie. Convoy M4U, testy terenowe. Przypominam, sterownik Biscotti, ja włączę tylko 5 pierwszych stałych trybów. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Teraz te mrugające to tylko czysta proforma dla Was. Nie będę ich, że tak powiem, w dalszym terenie poruszał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i idziemy na spacer. Jak sami widzicie, ożywienie serii BD było nawet, nawet dobrym pomysłem. Latarki się sprawdzają moim zdaniem. Wbudowana ładowarka na pewno wielu z Was ucieszy, ponieważ no, jest to dość, że tak powiem, upierdliwa sprawa. To niestety przy latarkach z Chin można często właśnie spotkać, że trzeba dokupić ogniwo, zaraz się okazuje, że ma specjalną ładowarkę i w ogóle, słuchajcie, temat rzeka. No ale na temat latarki. Moim zdaniem, słuchajcie, warto, jeżeli ktoś chce taką większą tubkę, włącznik pod kciukiem, wbudowana ładowarka. Moim zdaniem bardzo fajna pozycja, warta rozważenia.
I co? To będzie tyle w tym temacie. Komentarze są do Waszej dyspozycji. Jeżeli pojawią się pytania, piszcie śmiało. Jeżeli ktoś będzie chciał zakupić latarkę, przypominam, że ma zniżkę u Simona, co i jak w linkach pod wideo. I nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do innych moich filmów, a oczywiście lajki i subskrypcje będą bardzo mile widziane. To będzie na tyle w tym filmie. Jeszcze zobaczcie sobie zdjęcie, jak ta latarka świeci w porównaniu z innymi. I kończymy. Tak więc co? Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, cześć!